Przekazywać te informacje naszym zmotoryzowanym słuchaczom.
Sponsorem jest firma Zdrojewscy Stężyca, produkująca zasieki, przegrody, mury oporowe, elki betonowe. w w w kropka zdrojewscy kropka p l.
Na jazdy testowe sportowym suwem Formentor zaprasza sponsor Plichta, autoryzowany dealer marki Cupra. Cupra kropka plichta kropka com kropka p l.
Sponsorem audycji jest restauracja Nordowimel z Celbowa, serwująca tradycyjne dania kuchni polskiej i kaszubskiej. w w w kropka nordowimol kropka p l.
And the beat goes on. Hey, I look at you and I'm like, oh my God. Heaven must be missing an angel. I'm in the mood for dancing all night long. You can take me home when I say so. Come take my heart, come take my hand. But baby, leave my feet so I can dance. Come take my heart, come take my hand. But baby, leave my so I can dance, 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 and the beat goes on. I can dance, dance.